I co? Jesteśmy chyba w grze. Jesteśmy? Jesteśmy w nowej gierce. Dobra. Dzisiaj sobie gramy w nową gierkę. Dawno w nic nie grałem. Hello Neighbor dwa. Wyszło niedawno, bo jakoś szóstego grudnia wyszło chyba. Całkiem jeszcze niedawno. W jedynkę grałem, trochę grałem, całkiem nawet sporo. Nie udało mi się jej przejść, ale sporo aktów przeszedłem. Chyba po prostu na końcówce poległem już. Bardzo długi był ten poziom. No zobaczymy. Zobaczymy, ja sobie jeszcze muszę wejść tylko szybko w ustawienia. No to dobra, spróbujmy już zagrać, nowa gra. Jestem bardzo ciekaw, bo mówię, ja w jedynkę dosyć sporo grałem. Nawet no, nie udało mi się jej przejść, ale dużo grałem. Fajnie w sumie, jestem ciekaw, jak ta dwójka wyjdzie i czy to będzie w takim samym stylu, praktycznie w identycznym stylu? Czy jednak coś innego może? Nie wiem. Ja na szybko tylko rozejrzałem się po jakichś takich, nie wiem, tak na YouTube'ku mniej więcej jak to wygląda, tak dosłownie dwie trzy minuty. I tak po wstępnej analizie wydaje mi się, że to będzie chyba to samo. Ja gierki jeszcze ani razu jej nie odpalałem, więc zobaczymy, jak to wygląda. Już obawiam się, że za mocne ustawienia graficzne włączyłem, bo no moja karta już nie jest jakoś, moja karta graficzna oczywiście jakimś demonem wydajności już nie jest. A nie mam podglądu F P S-ów teraz na żywo, bo jak włączę nagrywanie, to nie mam podglądu F P S-ów. Chyba że włączę nagrywanie, to wtedy mam. Nie wiem, zobaczymy. O! To podobnie się... Ale to... O! My nim graliśmy w pierwszej części chyba. My nim graliśmy w pierwszej części, mi się wydaje właśnie. Co, będziemy nim kierować? No to zaczynać. O kurde. No to ziomek se pojechał. No dobra. Jak zwykle czułość myszy tu jest ogromna dla mnie. Się będę musiał znowu przyzwyczaić. Dobra, kucanie. E.
Dobra. E. Nic się nie zadziało. To jest niestety gra, w której trzeba bardzo dużo myśleć i pewnie tu będzie bardzo dużo cięć, bo bardzo dużo pewnie będę się zatrzymywał, bo nie będę wiedział, co w danym momencie zrobić. Ale no trudno, trudno, trudno. A, o, proszę bardzo. I też w sumie... O, bierzemy. Aha, mogę je kłaść. Moment. Jeszcze muszę rozpracować, bo tutaj mamy taki jakiś znaczek. Ta wacha miała zębatki, a tej brakuje zębatek. I w ogóle ten, ciekawe, czy to jest też podział na akty, że tak powiem. Tu się można jakoś przełączać? Nie można się przełączać? Ciekawe, czy też jest podział na akty, bo w pierwszej części był podział na akty. O, mamy pierwszą zębatkę. Jedną odłożę tutaj. Po co mi kamienie są? Może tylko do rzucania? Ale czy to na pewno pasuje? O, do niebieskiego. Dobra. Nie wiem, te kamienie połóżmy tutaj może na razie, bo tak... Nie wiem, co z tymi kamieniami zrobić. Dobra. Jeszcze dwie zębatki. Aha, tu mamy drugą. Tylko jak ją podnieść? To musimy zbić jakoś. O! O kurde! Ej, to serio jest gra myśląca, to trzeba myśleć. No, jak zwykle źle. No właśnie dlatego w pierwszej części już pod koniec poległem, bo już tam były takie zaawansowane rzeczy, tam takie szczegóły były, że masakra, to jest naprawdę trudna gra. Tu po drabince pewnie trzeba. To nie jest łatwa gra. Tutaj naprawdę mikroszczegóły mogą mieć znaczenie. Widzimy zębatkę, ale zgubiłem swój młotek. Czy ja wskoczę tu? Chyba po prostu tak wskoczę. O, tak, no, dobra. Pyk. Czy ja tu byłem? A, byłem tutaj.
Pyk. A mamy ten łom jednak. Wcześniej nie mieliśmy. Fajnie, fajnie. Dobra. Pomiń przerywnik. Ja bym nie pomijał. Jakieś osiągnięcie dostałem i mi laguje. I nie wiem, czy to laguje mi przez mój komputer? No niestety będą musiały być lagi, bo... Ale czemu laguje? W ogóle ja wyglądam podobnie jak ten bandyta. Policja jest przy chacie, dobra, my jesteśmy, gdzieś się obudziliśmy, tak? Dobra. To ja bym na razie... Co my tu mamy? Bo warto się rozejrzeć, bo na pewno tu będziemy wracać już. Tu jest taki syf, ale... Nie, tu chyba niczego nie ma. Tu jeszcze coś jest. I tu jeszcze coś jest, no kurde. I tu jeszcze do góry. A to już sobie poszedł już na chwilę. Kurde. Co tu może być? Kamery mnie zarejestrowały teraz. Ej, te kamery trzeba zniszczyć. Jak się niszczyło te kamery? Bo w ogóle te przedmioty można... O właśnie, można je rzucać. Fuck. Nie! Ej, z... Kurde. I kto to jest? On jest... On się przebrał! I jego właśnie widzieli... I jego właśnie widzieliśmy w lustrze. Dobra, tylko zgubiłem swój łom, ale nie wiem w sumie, czy on jest nawet ważny. Tylko co, i my musimy wejść do pomieszczenia? Ale nawet nie wiemy po co. A, żeby tego dzieciaka, tak? Ale to jest tak? I tutaj chyba znowu ma znaczenie ilość śmierci. Bo w pierwszej części im więcej się ginęło, tym było ciężej. Zamknięte. Bo na przykład pojawiają się kamery, różne pułapki, takie na niedźwiedzie jakby. Ja się kurczę cofnę po ten łom, bo... Tylko problem jest z tym, że ja nie wiem, gdzie on był.
Ej, co ta mapa taka wielka jest? Ej, to jest całe miasteczko? Co ta mapa taka wielka? No to ja nie znajdę tego domu. Ale jaka fajna muzyka w ogóle jest. Głośna dosyć. I to jest całe miasteczko normalnie, wow. To ja tego łomu nie znajdę, nie ma szans. O, dobra, tu. To było tu. Jest i on. Dobra. Mamy. Ja ten łom sobie postawię tutaj. Przed pasami. Bo teraz weźmiemy kamienie i rozbijemy okno. Co? Ej, nie da się rozbić okna? Dobra, my pewnie musimy wejść tędy jakoś. Dobra. Jestem w środku. I co teraz? Kurde, nie wiem. Mamy kostkę Rubika. W sensie, no nie kostkę Rubika, ale... Kałużę. Ale kostkę mamy. Znowu jakbym grał w Outlasta, no przecież to jest... Boże, no. A chciałem zagrać w, w jakąś nową gierkę. Kolejna kostka. I save. Nie znamy szyfru. To ja mam z tych kostek mam wylosować szyfr, czy co? A ja jeden, dwa, trzy, cztery? Nie. Teraz pytanie, gdzie może być kod? Zaginęła. Dzieci zaginęły. Ej, naprawdę. No nie, telewizora nie uruchamiamy. Ale są normalnie kostki, może je trzeba jakoś ułożyć je we właściwej kolejności chyba. O, mamy... Ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. To by oznaczało, że to jest czterocyfrowy kod?
Yy, tu są jakieś cyferki. Jeden, dwa. I potrzebujemy aż czterech kluczy. A jakie są kolory? Identyczne kolory są tutaj. To chyba chodzi o to. Jeden, dziewięć, osiem, cztery. Jeden, dziewięć, osiem. Kurde, ale nie, normalnie detektywi jesteśmy i mamy pierwszy klucz. Ale się normalnie podjarałem. Naprawdę? To gdzie ja mam tych kluczy szukać? W innym domu? No nie, bo to pewnie... Na przykład... Aha, nożyce. I pewnie musimy znaleźć nożyce gdzieś. Nożyce? Pewnie musimy znaleźć jakąś noży... Jakiś, jakąś nożycę, ale pytanie, czy my te nożyce musimy znaleźć gdzieś tutaj? Te nożyczki mogą być nawet w sumie przed wejściem, obok wejścia. Mamy łom. Czemu? Aha, dobra, ja go tu postawiłem, dobra. Mamy łom. Yy, no jakieś pomieszczenie tutaj mamy. Nie wiem, zobaczymy, bo... Może nie bez powodu tutaj takie pomieszczenie dali? Wow, ale fajne. E, brakuje jemu ręki. I co, i musimy mu ją zrobić? Spróbujmy. Ej, to jest ten kurak. O! I co, i to tyle? Czyli, bo on musiał, o właśnie, mieć w innej pozycji. Ale to jest... Aha, to jest to. I mamy dźwignię?
Po co mi dźwignia? O, i mamy drabinę. Bo aż dali tutaj taką drabinę? Po co by ją dali? Moment, moment, a... W ogóle gdzie on jest? Jest tu. Dobra, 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 dobra. Nie mógł wejść. Ajajaj, znalazł mnie. Kurde. A ja mam dalej... No i gdzie to teraz może być? No i nie ma tego nigdzie teraz. Co to oznacza? Zgubiłem gdzieś, kurczę, tą wajchę i... No nie wiem. To tak naprawdę może być, kurczę, wszędzie. Tu mamy zwykłą ulicę. Znaki stop, ale w drugą stronę, nie wiem czemu. A nie. Po so... Co jest? Bo może tak na logikę, w którym, po... w którym pomieszczeniu byłyby nożyczki? Chyba w tym. No potrzebuję nożyczek. Skąd ja mogę je wziąć? No bo ja tak naprawdę nie mam żadnego punktu... Nie wiem w ogóle co robić. Mam szukać po prostu dwóch, trzech kluczy jeszcze, no to, to od czegoś trzeba zacząć. No dobra, poszukałem chwilę i okazuje się, że, noż, że jest pewne miejsce, gdzie są nożyczki. Nożyczki są... Uwaga, tu są nożyczki. W tym domku na drzewie tutaj są nożyczki, ale tych nożyczek nie możemy wziąć, ponieważ musimy rozwalić jakoś ten domek tą lokomotywą. W sensie ta lokomotywa musi wjechać o tutaj. I tutaj musimy postawić to coś czerwonego, co nam dało ten robot. Ale ja tego nie mam, bo zginęliśmy. Gdzieś chyba w domu zginęliśmy. Więc zanim to znajdę, to to jeszcze trochę potrwa. Więc ja bym raczej odcinek zakończył, bo odcinek już trochę trwa. Ja go pewnie trochę będę przycinał, bo ja tutaj ogólnie gram chyba ze czterdzieści minut ponad. Więc trochę to jeszcze, no...
No, nie chcę robić jakiegoś godzinnego materiału czy coś, więc ja po prostu już zakończę w tym miejscu. Może będzie długi odcinek, może nie. Nie wiem. Zobaczymy, tak? Dobra. Tyle. Ja sobie jeszcze znajdę to i siema. Ej, ale jeszcze tak między nagrywkami sobie chodzę, szukam tego. I tego czerwonego, tej czerwonej dźwigni naprawdę nigdzie nie ma i nie wiem, gdzie ona jest. Już nawet dałem wczytaj ostatni zapis. Nawet to mi nie pomogło. Nie wiem, jeszcze sobie będę szukał.